W tym filmie, widzowie, sprawdziłem, czy strefa AFK na boxpvp ma w ogóle jakikolwiek sens. Wynik was zdziwi, oglądajcie do końca, żeby się przekonać. Dodatkowo, dzisiaj robimy chyba największy konkurs w historii tego kanału. Każde 10 łapek w górę to jest 1000 hajsu, który wam rozlosuję. Czyli jak zostawicie 100 lajków, no to losujemy 10 koła. Zostawicie 1000 lajków, losujemy 100 tysięcy. Wszystko zależy od was. A ja zapraszam was już do oglądania. Na rapach na boksie jest, widzowie, coś takiego jak strefa AFK. No i tam za to, że po prostu awczycie, dostajecie itemy. Ale pytanie jest następujące, czy w ogóle opłaca się tutaj stać? No bo jak widzicie, graczy jest tutaj bardzo zawsze dużo. Po prostu dostajecie czasami klucz do takiej skrzyni i wypadają tu takie itemy, które no nie ukrywajmy, są dość średnimi przedmiotami. Może ten klucz do gwiezdnej byłby spoko, może te słoneczne pyły jakoś w ilości 8, no ale nie, no dalej to jest szczerze bardzo, bardzo średnie. No i ja, widzowie, zrobię sobie malutki challenge, mianowicie postoimy sobie tutaj przez całą noc, no i zobaczę, czy w ogóle się opłaca tutaj tak stać. Aktualnie jak to nagrywam jest godzina 23 i tak do 20, po prostu 23 równo zaczynamy. No i jak wstanę, to wstanę, zobaczymy o której. Mniej więcej mam nadzieję, że takie 10 godzin będę sobie tutaj stał i zobaczymy, co dostaniemy. Trzeba brać to pod uwagę, że mam rangę twórca, która działa jak ranga rapy i przez to, że mam rapy, to mam 30% szans na to, że wypadnie klucz do tej skrzynki. Tak to nie wiem, co innego się dostaje, jak nie klucze tutaj, więc zobaczymy. Jako normalny gracz macie tylko 5% na tą skrzynkę, więc no totalnie bardzo, ależ to bardzo mało, patrząc na to, że ten klucz dostaje się co 20 minut, w sensie jest szansa na to, że się dostanie ten klucz, a tak to co 60 sekund dostaje się jakąś podstawową nagrodę. Nie mam pojęcia, czym jest ta podstawowa nagroda, więc widzowie, ja sobie w tym momencie staję i zobaczymy. No, nawet mnie nie widać, ile tutaj zyskamy po prostu przez całą noc awczenia. Czy w ogóle warto jest zostawiać komputer na noc? Właśnie, widzowie, wstałem i jest godzina 10:00, więc takie równe 11 godzin tutaj stałem. No i zobaczmy, co tutaj mi wypadło. I ja już to widzę, że ten drop to jest śmiechu warty. 41 ziemiańskich pyłów i 28 księżycowych pyłów. Czajcie to? Coś takiego po 11 godzinach dostałem i za to to wy nawet nie kupicie jednej potki, nawet koksa nie kupicie. Jednego refila można coś takiego kupić. No drop jest po prostu śmieszny. I ja rozumiem każde gadanie, że tam o, kamperr, ale to jest tylko stanie. Nie, stary, nie, nie warto, nie opłaca się. To jest taki syf, że w ogóle wstyd mi byłoby coś takiego dawać. Rozumiecie to? Tutaj nic nie dostajecie. No wiadomo, dostałem klucze, zobaczymy, ile tych kluczy w ogóle dostałem. Mam komendę z ukośnik odbierz, ale moim zdaniem to nie poprawi tego, że ta strefa jest po prostu śmieciowa i że nie warto tutaj siedzieć, naprawdę, nie siedźcie tutaj jak gracie, bo zaraz wam pokażę dlaczego. Dobra, wpisujemy slash odbierz i dostałem 7 skrzyni czasu, kluczy. Patrząc na to, że mam rangę rapy i mam po prostu większy procent, jako gracz pewnie bym dostał jeden klucz może jakimś cudem. No ale dobra, otwórzmy sobie to i zobaczmy. Dostaliśmy 4 usuwacze pajęczyn, tragedia. Jednego koksa, no to już lepiej, ale dalej no nic to takiego nie jest. Shulker boxa, nie wiadomo po co. 4 słoneczne pyły, Znowu 4 słoneczne pyły, 16 refili i 16 refili. I dostaliśmy, to jest drop, widzowie, za 11 godzin zostawienie komputera. No jak widzicie, no ten drop jest taki, no do dupy, nie? Jeśli dla was byłoby to fajnym dropem, no to mamy inną definicję fajności, widzowie, naprawdę, nie? Bo to coś takiego można zdobyć, żeby was nie skłamać w, nie wiem, w 30 sekund chyba, nawet bym rzekł. Specjalnie wezmę swoje itemy teraz do ekwipunku, zostawię to wszystko, jak tutaj było. Dobra, te jakieś tam księżycowe pyłki złapałem, ale to nie ma żadnego znaczenia. Zostawiam to tak specjalnie, żeby mieć ładnie tutaj pokazane, co i jak będę miał. Bierzemy itemy, jakie tam potrzebuję, na wszelki wypadek. I lecimy sobie na przykład na strefę bez elit i zobaczymy, ile potrzeba wykopać szarej wełny, przypuśćmy na to, żeby dostać taki sam drop. Czy zajmie mi to mniej niż, nie wiem, 10 sekund, przypuśćmy. Można to podciągnąć pod to, że to jest 9 tych słonecznych pyłów i że cały tam ta noc siedzenia, po prostu te 11 godzin to jest 9 słonecznych pyłków. Ja sobie to sprzedam po prostu w ten sposób wszystko, żeby było wiadomo, to nawet wyrzucę. Daję sobie na slash ustawienia, żeby mi się sobie to nie sprzedawało, tylko automatycznie przerabiało na monety. No i zobaczymy. Jeśli okaże się, że zajmie mi to mniej niż 30 sekund, no to naprawdę, no to można się jakoś zastanowić. 11 godzin zostawienia kompa, 30 sekund grania, co się bardziej opłaca. Dobra, i lecimy. Czas start. Zobaczymy, ile mi zajmie 9 słonecznych pyłków zdobycia po prostu. Już widzicie, że mam 2, 4, 6, 8 będzie już 9, od razu 9, tyle mi zajęło, to nawet mniej niż 30 sekund, dokładnie 10 sekund grania mi to zajęło. Ja wiem, że teraz się pojawi argument kamperr, ale dla początkujących graczy to jest spoko, bo nie każdy ma najlepszego od razu, nie każdy ma nożyczki i wszystko, nie? No dobra, stary, no dobra, lecimy zrobić kolejny test. Wezmę sobie jakiś słaby kilof, przypuśćmy, weźmiemy sobie jakiś kilof taki, co raczej każda osoba ma, która już zaczyna giercowanie, albo po prostu która poświęciła troszeczkę czasu na grę. No i zobaczymy, czy też to tak fajnie wygląda. Nie będę używał swojego kilofa Batmana, żeby nie było też, że jest nie fair test, tylko weźmiemy sobie jakiś słaby kilof. O, idealnie, kilof napieraka i przypuśćmy, macie fajerwerki, macie wszystko, no bo to tak naprawdę każdy ma. Lecicie sobie na jakiś spocik, na przykład na nederyta, na nederycie prawie nikogo już nie ma, no bo wszyscy lepsi gracze są na po prostu wełnie, więc zobaczmy. 9 słonecznych pyłków, to samo, sprzedajemy to, żeby test był miarodajny i przerabia i kopiemy i po prostu zobaczymy, jak szybko uda nam się zdobyć ten pyłek. Czy wykopanie całego tego surowca, całego tego nederytu pozwoli nam na zdobycie tego? Może być ciężko, ale wydaje mi się, że i tak wykopanie czegoś takiego jest o wiele łatwiejsze, no bo sobie po prostu kopiecie i to zajmuje kilka sekund, kilkanaście może. No i wykopanie tego całego bloku mi zajęło, nie wiem, Mniej niż minutę na pewno, a wydropiłem dwa słoneczne pyłki, więc no co widzowie, szczerze, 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 no jeszcze raz mówię, według mnie ta strefa powinna być do zmiany, albo powinien być jakiś balans zrobiony po prostu, żeby to się bardziej opłacało, no bo naprawdę, chwila pokopiecie i zdobędziecie o wiele więcej tych pyłków, wszystkiego. Tym bardziej, że naprawdę teraz generatory są wolne prawie cały czas. Można sobie chodzić, kopać, kurczę, i nikt wam nic tutaj nie zabiera, kopiecie sobie, wbijacie. Moja rada jest taka, widzowie, nie stójcie na tej strefie AFK, no bo naprawdę to nie ma żadnego sensu, administracja powinna ją ulepszyć, no bo to, że stałem 11 godzin i nie mogę sobie pozwolić na kupienie trzech koksów, no to troszeczkę słabo. Dobra, ogarniam itemy, widzowie, i lecimy na jakąś klepotanę czy coś. Sprawdziliśmy tą strefę AFK. Możecie napisać w komentarzu przede wszystkim, co wy o niej sądzicie, no bo to jest moje zdanie, że jest słaba, może wasze zdanie jest całkowicie inne i uważacie, że akurat spoko, że są takie itemki zostanie na AFK-u. Zdania mogą być podzielone, piszcie śmiało. Ja zawsze jestem chętny na poczytanie waszych opinii, moje ziomy. Lol. Ej, miałem rozkminę, bo jakiś gościu był z gildii Jalla, ale przez 3L, jakieś podróbki, czajcie to? I tak mówię, kurde, o co chodzi? Że to nie są oryginalne typeczki. I sobie go zabiłem, po prostu. <laughs> Dziwna sytuacja, bardzo dziwna wręcz bym powiedział, bo pierwszy raz się z czymś takim spotkałem. Gościu był w jakimś podrobionym klanie, musiałem się przez chwilę zastanawiać, czy na pewno to jest gościu z mojego klanu, czy nie z mojego. Tylko że Jalla jest przez 2L, a tam był gościu przez 3L. Klan Info Jalla. Przez 3L. No i to są w ogóle jakieś inne typy. Co to jest w ogóle za gildia? What? Nie, co się stało? Dziwna sytuacja, bardzo dziwna. <laughs> Ale no dobra, zabiłem go. Tutaj dropuję, widzowie, jakiegoś zioma, najprawdopodobniej z gildii DA4NK. Troszeczkę go biję. No niestety jeszcze ma totem nieśmiertelności, ale wydaje mi się, że jest to kwestia czasu, że zaraz mu go zbiję. Tutaj ma chyba jakiegoś kolegę czy coś, bo nie wiem, czemu on w tą stronę ucieka, a nie w drugą. On sobie jeszcze wełnę na sam koniec kopie?
No oni głupio.
Tutaj nie wiem, fajnie jest to, widzowie, bo jestem na voice czacie w tym momencie i koledzy tutaj w ogóle z voice'a pomagają go knokować, żeby jeszcze tego może faktycznie, kurde, ubić. Byłoby bardzo fajnie. Niestety koleżka Soja pokazuje, no ale bardzo mi się spodobał jego miecz Flesza i set Flesza, dlatego chciałem go po prostu zdobyć. Mam nadzieję, że mi się uda, a jak nie, to ktoś inny go, kurde, skesi czy coś. Mam nadzieję, że tak to się nie skończy. To mój kill, proszę, zostawcie go. Dobra, tutaj mu wszystko pada, widzowie, zobaczcie, całego seta ma na czerwono na moim teksturpaku. On ma jeszcze nożyce, więc fajnie byłoby, kurde, go killnąć. Poprosiłem tutaj ziomków w ogóle, żeby mi zostawili tego fraga i ciekawe, czy zostawią. Chociaż raczej wątpię. Chociaż on tu pada już na maksa, on już seta nie ma żadnego. Dobra, nie ma seta, nie ma niczego i go zabiłem za plus 12, niestety niczego z niego nie zebrałem. Tutaj podziękowania bardzo dla PvP Ganga za to, że mi pomógł <laughs> najbardziej. Po prostu, kurde, on jeszcze zapytał, czy mu oddam te nożyczki.
A ja ich... O, złapałem je! Nożyce Batmana! Ej, w ogóle one są warte bardzo dużo, a ja je złapałem. On napisał, zbierałem na nie 3 dni. Ja pierdzielę. I teraz pytanie, co w takiej sytuacji zrobić? Jeszcze staka koksów sobie złapałem z tego gościa. Ja pierdzielę. Złapałem nożyczki warte 200 koła, widzowie. No i ciekawe, co teraz w takiej sytuacji powinienem zrobić? Czy powinienem mu je oddać jako dobry youtuber? Oczywistą sprawą jest to, że jeśli on by mnie zabił, no to takich przedmiotów by mi nie oddał. A tak to bym sobie sprzedał. Nie wiem. Wiecie, widzowie, może to głupie, ale oddam mu te nożyczki. Jakimś cudem je złapałem, naprawdę bym zarobił dużo pieniędzy za nie, ale no będę dobrym graczem. W sensie, nie wiem, jakoś tak szkoda mi się go zrobiło. W tyle osób go zabiliśmy, oddam mu te nożyce. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Kwestia do przemyślenia, nie? Ale mu dam je. Powinien mi oddać 50 koła za to minimum, nie? <laughs> Bo tak, napisałem mu, że przelew się jakiś należy za to, że mu to oddałem, ale nie, napisał, stary, to był mój cały set za cały hajs mój. No to niestety, nie? A tak to bym miał 200 koła, widzowie, ale przynajmniej będę miał czyste sumienie, że mu oddałem, chociaż nie wiem. Chociaż napisał, że jak nazbiera, to przeleje. Trzymam za słowo. Lecimy dalej. Tutaj frag jakiś. Ja zdobyłem oczywiście, skasiłem tutaj po swojemu. Biją mnie jeszcze tutaj we dwójkę ziomeczki. Ale ja przyszedłem, fraga kradnę. 59 już w rankingu, więc bardzo fajnie. Ale coś by się tutaj przydało jeszcze, kurde, kogoś kilnąć, tak szczerze. Powiem wam, że na tej strefie bez elit jakoś bardzo łatwo jest widzowie uciec. Nie, mam takie wrażenie, że tam jak kogoś z kimś się bije, no to oni no bez problemu wręcz uciekają, bym powiedział. Tutaj ziomkowi totem pada, ale czy uda mi się go kilnąć? Nie, niestety. Żałowałem znowu kobłęba i nie stawiałem koba. Gdybym stawiał, no to bym go najprawdopodobniej zabił. Najpiękniejsza rzecz na świecie, za którą dostanę bana. Napisałem, cały serwer pisze elo i wszyscy napisali elo. Nie, no to jest super. Naprawdę, takie community na tym serwerze naprawdę jest bardzo, bardzo spoko. Fajnie. Już wyobrażam sobie bana za wywoływanie spamu. Sadgę, ale pamiętajcie, było warto, widzowie. O, skasiłem znowu jakiegoś fraga za plus 5. Normalnie sobie wleciałem tutaj jakoś losowo i gościu uciekał na zero i fraga oddał. Bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Tutaj też ziomal, kurde, z jakimś dobrym mieczem był. Nie wiem, no szczerze, chciałem kogoś zdropować, kogoś takiego, kto ma właśnie taki mieczyk za stówę. No dzisiaj udało się zabić tego typa z tymi nożycami za 200 koła, ale no nie wiem, jestem za głupi i po prostu postanowiłem mu je oddać, nie? Mogłem to trzymać dla siebie, ale trudno. Będę to po prostu sobie żałował tego, będę cały czas wypominał to, że właśnie oddałem komuś nożyce takie drogie. Lol, widzowie, zginąłem pierwszy raz na serwerze. Pierwszy raz zginąłem na serwerze tak faktycznie, kurde, że real, nie? Że faktyczny, prawdziwy dead. Tak mi się przynajmniej wydaje, że stąd nie uda mi się wydostać. Albo nie, jednak mi się udało. Szczerze, już miałem ciepło, bo naprawdę byłem pewny, że zginę. Idealnie mi dali w kratkę 1 do 1. Nigdy z czymś takim wcześniej nie miałem. A tutaj, no naprawdę, było bardzo, bardzo blisko śmierci. Już byłem przygotowany na to, że zginę. Jakimś cudem udało mi się po prostu rozkopać to. Dobra, widzowie, ja dziękuję z całego serducha za odcinek. Pamiętajcie, subskrybujcie kanał, lajkujcie. Widzimy się jutro o 15, bo robimy daily na tym kanale, pamiętajcie.